Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie na odcinku z Huntera. Dokładnie FGA 9, czyli wersji premkowej. No, mam nadzieję, że odcinek będzie dość treściwy. Bitwa, która, no, mam nadzieję, będzie ciekawa. Dla mnie była, niekoniecznie zakończyła się ona sukcesem, natomiast no, była to jedna z najlepszych bitew chyba, jakie zagrałem kiedykolwiek w War Thunderze, mimo że nie była wykończona, nazwijmy to w poprawny sposób. A teraz przechodzę do samego Huntera. Oczywiście maszyna bardzo potężna. Dysponujemy tutaj na pewno lepszymi charakterystykami niż zwykły Hunter. Przede wszystkim oczywiście mocno wzmocniony silnik, zdecydowanie tutaj ponad 4000 kg ciągu, jest to dość duża wartość. No niestety, jeżeli chodzi o samą maszynę, nie starczyłoby mi tak naprawdę kilku minut, żeby ją omówić, ale przejdźmy sobie może szybko do informacji. Zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać. Na pewno chciałbym zacząć od samej tutaj ramy, która jest wytrzymała. Oczywiście tutaj ciężko urwać skrzydła. Oczywiście jakby sam model jest to ulepszony zwykły Hunter F1. On chyba F1 jest, także tutaj jeżeli chodzi o same skrzydła, czy też właśnie ogon i tak dalej, klapy, no to widać, że skrzydła są w stanie spokojnie 1200 wytrzymać 14G, tutaj wartości są naprawdę potężne. Prędkość wznoszenia mamy bardzo, bardzo przyjemną, nawet na RB. Moc silnika, tak jak już wspomniałem, bardzo fajna. Silnik naprawdę zapewnia nam tutaj porządne osiągi. Jeszcze przy 1100 na godzinę ma jeszcze większy ciąg, bo jest to optymalna dla niego prędkość. No tutaj no musimy brać tą maksymalną ilość paliwa, ale dalej stosunek mocy do masy na poziomie 0,66 jest bardzo dobrym wynikiem. Jeśli chodzi o tutaj dodatkowe oczywiście tej możliwości wyposażenia, to już sobie może w grze zobaczymy, bo to nie jest dla nas ważne aż tak. No i chyba tyle z samych tutaj takich informacji ze strony, co chciałem. Masy maszyny, jest podana masa maszyny, czy nie ma? Tak z ciekawości. O, właśnie, jeśli to jest podana, jest. Nie jest jakaś bardzo ciężka. Ponad 6 ton, to mogło być gorzej. Dobra, już teraz zamykając to, Hunter nie skręca, ale to już chyba każdy to wie, że Hunter nie skręca, natomiast jest to chyba jeden z najszybciej przyspieszających jetów na tym losowaniu w zakresie prędkości od 800 do 1100 mniej więcej, także trzeba to wykorzystywać i naprawdę praktycznie mało kto jest nas w stanie dogonić. Oczywiście teraz mamy kompres dość duży BR-ów i spotykamy F-sety, spotykamy F-104, które raczej, no MiGi 19S, które raczej nie z dogonieniem nas przy każdej prędkości raczej nie mają za dużego problemu, natomiast ta bitwa jeszcze była rozegrana powiedzmy W czasach, kiedy jeszcze 9.7 było zablokowane. Chyba tak mi się wydaje, na 10.0 i tak dalej. Więc no wtedy było jeszcze lepiej. No i przechodząc też do samego uzbrojenia, oczywiście działka to mamy nasze kochane Aideny 30 mm o bardzo wysokiej szybkostrzelności. Niestety z nie za dużym zapasem amunicji, bo jest to 600 sztuk, łatwo się wystrzelać. Amunicja oczywiście na cele powietrzne standardowo jest dobra, jest dobra. Tak jak najbardziej. Z wyposażenia dodatkowego mamy dość szerokie tutaj możliwości wyboru. Każdy znajdzie coś dla siebie, czy to na RB naziemne, jakieś tutaj bombki, setupy różne z rakietami nawet, a oczywiście na powietrze mamy AIM-9E. Dobry wybór i czuć, że są znacząco lepsze niż AIM-9B, to naprawdę tutaj pomaga tej maszynie, zdecydowanie. Na pewno też warto zwrócić uwagę na rozmiar maszyny, łatwo jest nas trafić, musimy uważać, jeżeli usiądzie taki Sabre nam na ogonie, to na pewno nas poszatkuje z tych trzynastek, a że mamy zbiorniki paliwa w skrzydłach i też w okolicach tutaj silnika, możemy dość łatwo się zająć ogniem, na pewno nie jest to przyjemne tutaj zjawisko. Dodatkowo maszyna nie ma zbyt dobrego opancerzenia, no może ma troszkę kuloodporne, natomiast dalej pilota zesnajpić jest stosunkowo łatwo. Tutaj niżej te pociski wystarczy trochę posłać, chociaż na czołówkach i tak nie mamy takiej kontroli nad tymi pociskami. Mam wrażenie, że zacząłem strasznie przynudzać. Tak. Nie wiem, czy o czymś w sumie zapomniałem ważnym. O tym, że nie skręca za bardzo powiedziałem, o tym, że szybko przyspiesza w danym zakresie tej prędkości też powiedziałem, o tym, że ma fajne działka powiedziałem, o tym, że ma szeroki wybór uzbrojenia dodatkowego też powiedziałem, o tym, że ma z tego co pamiętam chyba ten spadochron, ale przy dość dużej prędkości się ląduje, więc bez niego byłoby ciężko. Klapy chyba już też tam patrzyłem, że jest to dość wszystko w porządku. No wiecie, no standardowo z mojego doświadczenia wolny Hunter to martwy Hunter i na tym chyba to zakończę i przynudzać dalej nie będę. Także lecimy z bitewką. Kurczę, no i znowu podobnie składy wyglądają. Nie chcę nic mówić, ale kurde, Niemcy mają dość potężny w tej chwili skład w okolicach tego losowania. Jednak celki. No bardzo dobre samoloty. Dodatkowo mają teraz Sabre Doga jeszcze. No właśnie. Dodatkowo no jest szansa, że mogą mieć Shengyangi. Nie, nie mogą mieć Shengyangów, ale mogą mieć AS-ki. Możemy mieć dość ciężką, ciężką bitwę.
No, może być różnie. Dodatkowo jest szansa, że może ktoś leci, bo obniżyli ostatnio tego pierwszego MiGa 21 radzieckiego na 9.3, więc 9.7, przepraszam, jest też szansa, że on tu będzie i może być ogólnie niekolorowo. No, ja się chyba powznoszę. Ja to wiedziałem, że MiGi 17 tam jeszcze atakują. Nie, spoko, że na razie nie jest jakoś bardzo strasznie. Zastanawiającym jest dla mnie, co radar ma mi do przekazania, przynajmniej, że co on widzi w tym momencie, bo ja na przykład nie mam bladego pojęcia. To co, szybki blitzkrieg? Chyba tak. A się kolega zdziwi. Na ciebie to przygotowałem działka. Co prawda aim dość tragiczny, ale całkiem spoko. Co to jest? Ishak. Oh fuck. Ja to nawet nie chcę lata. Niech też chłopak ma trochę fanu. A SK czy nie? Dowiem się kurde pewnie jak będzie do mnie strzelać. A głupio, że nie wyrwała. Bo zmarnowałem sporo ammo. 107 pasowało tentegować, bo ona będzie problemy mi później sprawiała. Tylko że mój pojedynek z 107 może się skończyć tak samo źle <laughs> z mojej strony, jak i z jego. Niestety. Chociaż to, co teraz robi, daje mi jakąś tam możliwość. Buła. I spieprzam.
Może dostać. No właśnie, jak ci mówiłem. Te rakiety są naprawdę porządne. AIM-9E na tym Hunterze, one naprawdę dają radę. Ale jeszcze nie przywykłem do strzelania tymi 30-kami. Niby najlepsza działka praktycznie rzecz biorąc. A jakoś nie umiem z nich strzelać za bardzo. Co, 107? Kolejna? No coś się muszę zdecydować. Su-7 byłaby spoko. Bo nie mogę tak też skakać po tych celach. A Su-7 jest, no jest wolna, jest do uszczelenia. Dobra. Mogłem też spróbować tego uszczelić jeszcze, ale już trudno. Nie uszczeliłem, to nie uszczeliłem. Dobra. Na spokojnie, patrzę, czy nie lecą rakietki. 4 fragi. I góra. No jednak lecą. Myślałem, że rakieta. Okej. Tu jeszcze wyżej. Muszę stąd uciec. Przynajmniej na razie. No, nie skręcam za bardzo, będę miał zaraz jego właśnie na ogonie. Zresztą już mam. Ale luźno. Przewaga wysokości jest. Troszkę panikuję powoli. Ale wiem, że to jest do ugrania. Gdzieś tu był jeszcze trzeci na dole, widziałem. Czy poleciał gdzieś tam? Nie. Świat, pomogę naszym na razie. O, jest, spoko. Oni mnie raczej nie dogonią. To co, czołówka z cel 13? Nie. 110 spróbuję. Żeby Ace'a wbił. No, jeszcze nie umiem grać za dobrze Hunterem, nie?
Będzie skręcał, będzie skręcał. Chociaż na razie się nie zanosi. A już plecy mam powoli robione, bo widzę. Dostał kryta, okej. A nawet się nie starałem, żeby dostał, a dostał. Ale raczej się nie rozbije. Górą mogę spróbować, ale inaczej nie. No, kolega próbował, próbował. Silnik się przegrzewa, okej. Przyjąłem. No jest źle ogólnie. Będzie wracał na lotnisko, muszę sobie zdjąć miga teraz. Ammo jeszcze trochę jest. Niestety, dobiję G90. Dostało ich dwóch, Ace jest. No właśnie. Ale zostało ich dwóch, a ja paliwa też nie będę miał już wiecznie za chwilę. A chłopak mnie dogania. No niedobrze, no to się może nie skończyć dla mnie zbyt świetnie. Trochę shit. Silnik się zaczyna przegrzewać, nie mam pełnej mocy. Sabre Dog mnie naprawdę tutaj mocno ciśnie. Żebym zaczął się oddalać od niego, to by było zajebiście. By może odpuścił. Ale on nie odpuści. Pytanie, kto ma lepsze tutaj staty na wysokości, ja czy on? Ale obawiam się, że pewnie on dogoni mnie. Nie wiem, co robić. Troszkę jestem spanikowany.
Ma afterburnera. Na wysokości będziemy łatwiej, chociaż też niekoniecznie. No dawaj, dawaj malutki. Fuck. Pół tylnego skrzydła już nie mam. Dawaj silnik, jeszcze weź wytrzymaj chwilę. Zdejmę cię na 9.8 na razie. Fuck, połowa steru wysokości urwana, no to trochę do dupy, ale on też nie będzie miał wiecznej ilości paliwa. No ja zaczynam się w końcu już oddalać. Dobra. No nie ciekawa historia. Ja też nie miałem pomysłów za bardzo, co zrobić z nim. Jednak to jest też dobra maszyna. Teraz zaczynam zyskiwać. Dobra, pełna moc silnika i góra. Pełna moc silnika i góra. Wysokość mi chyba służy. Wracaj na pole bitwy, zajebiście. To chcę właśnie osiągnąć. Żeby mnie w drugą stronę obróciło. I jest jeszcze dwóch, tak? Tak, dobra. Okej. Osiągnąłem, co chciałem. Dobra, mam co chciałem. Tam jest ich lotnisko, spoko. Papa? Ja też muszę pamiętać, że paliwo nie jest niekończące się, nie? Ale liczę, że może mi się uda miga dorwać, więc... Troszkę mnie nie o to chodziło. Ciekawe, czy mig będzie na lotnisku. Pewnie tak, albo nie. Trochę nudy, nie? Kurde, szkoda, że lotkę mi uszkodził. Jestem troszkę na przegranej pozycji. Gdzie będzie ten mig? Na bazie nie.
Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out.
Muszę z tamtym panem coś wykombinować.
And do you see you got me falling in more times than I can get out?
Jest. Super, 44 ammo. 6 fragów, zajebiście. Chyba że paliwa mu będzie zaraz brakować. Może go porobię na lądowanie. Jest szansa, chociaż też nie jestem przekonany do końca. Dobra. Robię tutaj górą, przynajmniej próbuję. 44 ammo, będę miał jedną szansę tak naprawdę. Jeszcze rozwalony jest ten. Muszę teraz spowolnić się. Bo się wpieprzę w podłogę. Dlatego bym nie chciał. O, że zjebałem. Tak, co tu zrobić? No muszę grać na czas. To jest chyba najlepsza opcja teraz. Bo niedużo paliwa. Jeszcze nie miałem szansy na siódmego fraga. Ale chyba się zbliża. Szansa, bo nie mówię, że się uda. On chyba musi lądować. Tak mi się wydaje, ale ja też zaraz nie będę miał paliwa. Co, ostateczny pojedynek robimy? Ja czy ty? Chuj. Koniec, zjebałem. Ja pierdolę, jaką miałem okazję. Kurwa, źle wymierzyłem. Nie. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to po prostu. To jest mój dramat wewnętrzny teraz, jako gracza War Thundera. Taka okazja. Ja to przegrałem. No nic, nie mogę się załamywać jakoś może. No, co mam wam więcej powiedzieć, no. Nie umiem jeszcze dobrze grać Hunterem, na pewno. Na pewno jeszcze nie umiem grać tą maszyną.
Dość ciężka w grze, jeżeli chodzi o sam gameplay. No a tą bitwę na własne życzenie sam zjebałem. I tak bym to podsumował. No i dziękuję w razie czego za dotrwanie tutaj, bo naprawdę bitwa była dość długa. No i chyba tyle. Dziękuję wam za dotrwanie do końca odcinka. Odcinka dawno nie było. Cóż mogę powiedzieć? Chyba nic. Nie będę się tłumaczył, bo tłumaczenie nie ma w tym jakby jakiegokolwiek sensu, bo <laughs> odcinka nie było chyba pół roku albo 5 miesięcy. A więc na pewno jeżeli był ciekawy oczywiście, to proszę oczywiście o ocenę, komentarz. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. No i mam nadzieję też, że oczywiście bitwa się spodobała. Starałem się ją wygrać, nie udało się. Trudno. Życie. Życie. Także to chyba teraz tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia.